Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Zapraszam dzisiaj na ketogeniczne, pyszne, łatwe gofry. Zapraszam. Ten super przepis na gofry ketogeniczne pochodzi z kanału Ketokocur. Zachęcam Was serdecznie do tego, żebyście tam zajrzeli, bo gościu operuje świetnym językiem polskim, przy okazji jest bardzo dowcipny, bardzo dobrze wygląda, bardzo dba o siebie, więc myślę, że będzie inspiracją dla wielu osób. A tymczasem robimy właśnie nasze gofry. Do przygotowania naszych gofrów będą potrzebne w zasadzie tylko 3 składniki, bo masło orzechowe, w ogóle polecam z kfd, jest super właśnie takie rzadkie, jajka i mascarpone. I teraz ja chcę zrobić tylko 4 gofry, bo więcej jakby na dwie osoby to dużo jest. I tak, na 4 gofry ketokocur podaje tam gramaturę. Ja nie podam. Pokażę tylko tak. Na 4 gofry to będzie około 3/4 mascarpone. Ja wiem, że to jest tłuste, ale lepiej dziecku zrobić tłuste niż wysokowęglowodanowe. To zawsze będzie bardziej odżywiony mózg. Do tego masło orzechowe. Zobaczcie to, masakra. No kto takie <laughs> lepiej zrobi? Dobra, masła orzechowego. Nie. Myślę, że podobna ilość. A, oczywiście w międzyczasie rozgrzejcie sobie gofrownicę. Dobra. I to trzeba, a jeszcze dodać do tego trzeba jajko. I to będzie koniec naszych składników. Dodajemy 2 jajka i mieszamy widelcem. Widelcem, albo jak jest właśnie taka większa ilość, to można to zrobić trzepaczką. No i konsystencja właśnie będzie mniej więcej taka, kremowa, przepiękna. <laughs> Dobra. No i dajemy na naszą rozgrzaną wcześniej gofrownicę. Ja już jej nie smaruję tłuszczem, bo to wszystko jest tłuste. Jest bardzo gęste, ale tym się nie przejmujcie, to takie ma być.
I zamykamy. W ogóle to, co jest ciekawe, to one niesamowicie rosną. Po około 30 sekundach, patrzcie, jak to urosło. No, wychodzi jaka gofrownica średnia. Niesamowite, prawda? Jest takiej właśnie konsystencji. I co najlepsze, że smak jest super. Ja te gofry dzisiaj zapodam <laughs> z produktami kfd. To jest krem o smaku biała czekolada kokos. Bardzo dobry. Ale jest taki troszkę posmak jakby mleka w proszku. Natomiast to odpadła mi etykieta. To też jest z kfd. Widzicie te grudki? To są właśnie takie chrupki. Są takie kinder błęki. Kinder, no dobra, takie, no już prawie widzicie, że tego nie ma, ale jest mega w smaku. No i to, że to produkt jest taki niskowęglowodanowy, tam minus jest taki, że ma maltitole, ale dużo się tego nie je, prawda? Bardzo dobre, bardzo dobre. Zamiast jakichś syfiastych nutelli, to już lepiej to, żeby cukier nie uderzył do głowy. I patrzcie na te gofry. No masakra. Na pszennej mi takie nie wychodzą. No i dobra. Myślę, że minęły 2 minutki. Masakra. Patrzcie. Słychać? Nie są mięciutkie. To znaczy one są miękkie w środku, a chrupiące na zewnątrz. I patrzcie, jakie są, może z tej strony, <laughs> wyszedł taki grubszy, jakie są grube. Nie wiem, czy widać. Nieźle, co? No i odkładamy je tak, żeby dalej były chrupiące. No i druga porcja. No i taki jeden to naprawdę jest sporo. Nie wiem, no raczej dziecko więcej nie zje, chociaż zależy jakie. Jakbyście dodali do tego jakiejś bardzo dużej ilości dżemu, jakichś takich nutelli, no to to zabójczy pokarm. Natomiast jeśli zostaniecie przy produktach właśnie takich niskowęglowodanowych, no to będzie luz. Nie będzie skoku cukru, nie będzie dziwnych historii insulinowych, będzie fajne śniadanie. No i co? Nasze gofry, ach, jaki dźwięk, posmaruję jednego właśnie tym kremem z kfd. Myślę, że tyle wystarczy.
No i kremem biała czekolada kokos. O matko. Nie no dobra, trochę mniej. Och. Mąż będzie zadowolony. Bardzo. Możecie dodać dżemu, ale właśnie jak mówiłam, niewielką ilość i pyszne, niskowęglowodanowe, bez cukru goferki wjeżdżają. Smacznego! Dajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Subskrybujcie kanał, bo coś słabo to idzie. No i wszystkiego dobrego. Cześć!